No dziś zobaczcie sobie, zrobiłem sobie tutaj taką wstawkę. Była duża dziura. No i z drugiej strony też była dziura. Tu była większa dziura. I zrobiłem wcześniej. Na końcu filmu albo pod filmem umieszczę Wam link do tego mojego drugiego kanału. Zobaczycie, co ja zrobiłem. Tam jest długi proces, około dwudziestu minut. Całkowite wycięcie, jak to wycięłem. No to jest taka <laughs> mini blacharka, jakby powiedzieć, taczki. Teraz mogą być szczeli-, otworki, że woda może wylecieć, ale na pewno już nie wyleci mi zaprawa. Chociaż starałem się też, żeby i woda nie wylatywała. Także zapraszam Was na ten drugi kanał, zobaczycie tam szczegółowo, jak to jest zrobione. A druga sprawa, przesunąłem oś taczki, widzicie tu z przodu jest mocowanie, przesunąłem o jakieś dwanaście centymetrów do tyłu. No bo strasznie ciężko się woziło tą taczką. Dużo, cały ciężar, można powiedzieć, był tutaj na tych rączkach. No a teraz jak jest środek przesunięty, to zupełnie lżej jedzie. No i dodatkowo jeszcze nasmarowałem łożyska oliwą. Nie żadnym smarem, bo smar to jest klej. No i taczka teraz jest, jedzie lekko. Będzie można śmiało rozrobić sobie trochę zaprawy czy coś jakieś podbetonować. Nawet jak się przewozi jakieś rzeczy, towary, to już się nie gubi po drodze. O. No także to zrobiłem tamto wcześniej, a to zrobiłem sobie dzisiaj. Także zapraszam na ten drugi film, to zobaczycie krok po kroku, jak robiłem tak, tak, taką blachę po yy, tego. Wstawiłem. Tu jest wstawiona blacha dwójka. Tam miejscami ta blacha to nie wiem, czy ona ma pół milimetra, milimetr. A też jest dość ciężka taczka. Blacha wygląda, że koło półtorówki, ale to na pewno wysłużyła się. Także dziękuję, pozdrawiam.